Dnia,kiedy straciłem wszystko, nie pamiętam. Wymazałem go z pamięci lepiej niż zrobiłby to Alzheimer. Miałem co najmniej kilka pomysłów, jak z sobą skończyć. Ale żaden nie sprawiał, że śmierci bałem się mniej niż życia, mimo wszystko. Kiedy nie jadłem pierwsze dziesięć dni, głód Joli doskwierał mi o wiele bardziej. Myślałem, że jeżeli wytrwam czterdzieści jeden, chociaż w jednym będę lepszy od Jezusa. Kiedy wyżebrałem swój pierwszy grosz, tak mocno ściskałem monety w dłoni, że jeszcze następnego dnia bolała mnie ręka. Rekordu Jezusa nie pobiłem, ale światła doznałem. Z jego prędkością zjadłem kupioną bułkę. Szczęście, jak zwykle, nie trwało długo. Już wieczorem dostałem skórę od dobrze ubranych chłopców. Wyglądali na takich,co to mają wszystko. Siły na pewno mieli dużo. Bili mocno. Naprawdę zaczęło boleć, kiedy zobaczyłem, że nie mam obrączki. Oddałbym życie, żeby mi ją oddali. Albo pozwoliłbym się tak okładać co dzień. Pusty palec boli o wiele bardziej. Odkąd uderzyłem Jolę w twarz, wszystkie razy przyjmuję dzielnie i żaden nie boli tak jak tamten. Teraz wiem, że to nie ona była kurwa, tylko ja byłem. Nigdy nie byłem. Myślałem, że zaszedłem daleko, a jedyne gdzie doszedłem, to do obłędu. Teraz będę musiał długo iść, nim dojdę do siebie. Gdybym miał trochę więcej odwagi, napisałbym wiersz. Zamiast złożyć się z chłopakami na wino, kupiłbym znaczek i wysłałbym go Joli. Chociaż dostałbym za to od nich w mordę, cały dzień włóczyłbym się z rozwalonym, uśmiechniętym ryjem. Gdybym miał trochę więcej odwagi.
Kiedyś byłem pan, pan Henryk Kwiatkowski. Teraz jestem Henio. Śpię pod gołym niebem i liczę gwiazdy. Dawniej liczyłem tylko pieniądze i nie wiedziałem, że mam krótki wzrok. Bezdomność, jak okulary, przybliżyła mnie do wszystkiego, aż po same gwiazdy.